GorzałkaZawszeDobraJest. GorzałkaZawszeDobraJest. Bo ją piją gospodarze i sprzedają za nią zboże. GorzałkaZawszeDobraJest. Bo ją piją gospodarze i sprzedają za nią zboże. GorzałkaZawszeDobraJest.
Oj, dobra!
GorzałkaZawszeDobraJest. GorzałkaZawszeDobraJest.
Ależ ten!
Bo chłopaki ją pijają, jak popiją, to kochają. GorzałkaZawszeDobraJest. Bo chłopaki ją pijają, jak popiją, to kochają. GorzałkaZawszeDobraJest.
I robimy kółeczko!
GorzałkaZawszeDobraJest. GorzałkaZawszeDobraJest.
I w lewo szyka!
Bo ją pije stara babka, jak popije, hop do dziadka. GorzałkaZawszeDobraJest. Bo ją pije stara babka, jak popije, hop do dziadka. GorzałkaZawszeDobraJest. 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 Bo my także ją pijamy, jak popijem, lepiej gramy. GorzałkaZawszeDobraJest.
Oj, dobra!
Bo my także ją pijamy, jak popijem, lepiej gramy. GorzałkaZawszeDobraJest.
Hej!
Bo my także ją pijamy, jak popijem, lepiej gramy. GorzałkaZawszeDobraJest.
Chodź z nami!
Bo my także ją pijamy, jak popijem, lepiej gramy. GorzałkaZawszeDobraJest. Bo my także ją pijamy, jak popijem, lepiej gramy. GorzałkaZawszeDobraJest.
Oj, dobra!
Bo my także ją pijamy, jak popijem, lepiej gramy. GorzałkaZawszeDobraJest.
Oj, dobra!
Bo my także ją pijamy, jak popijem, lepiej gramy. GorzałkaZawszeDobraJest.
Baj, reszty nie łaj!
Bo my także ją pijamy, jak popijem, lepiej gramy. GorzałkaZawszeDobraJest.
I śpiewamy!
Bo my także ją pijamy, jak popijem.